Ósemka na koncie.
Potrzebuję broni.
Daj do broni, kurwa.
Dzięki.
O kurwa, idę spać.
Nie no, to... Ktoś powie, idę spać. I tyle, nie?
Idę z Guardianem na B, kurwa. Czy Ace'a. O.
Po prawej stronie jeszcze jest.
Czekaj, nie, nie strzelaj od razu.
Teraz.
Teraz. <laughs> Co jest? Coś ty zrobił!
Ja bym poszedł na kontakt B teraz, z smokiem okno. Nie wiem, dobra, się tam wpierdala. No to kurwa nie wiem.
O, genialny.
Będzie bolało!
Wolniej.
Spike podłożony. Został jeden gracz.
Cio, cio.
O kurwa!
Ja pierdolę.
Cisza, cisza.
Dwóch mit, dwóch mit.
Wyszło.
Jakie paczki lato.
O kurwa!
Please dodge, guys, someone control F four. I am fucking tilt. Let's fucking lose this game. I troll. Radiant, you lose it, you fucking bot.
I don't care, you fucking retard.
No nie ma.
I don't care, you fucking retard.
Kurwa.
Zrób, zrób te shota z tego, proszę.
Ona tu była już.
O kurwa!
A! Ale jak, jak ten pierwszy nie siadł, kurwa?
Mam nadzieję. To się nadaje do klipa. Kurwa, kto tam umie klipować?
Nie, nie, jeszcze nie weszli na B, ale wchodzą. Nie, nie,
Dobra, nie umiem grać tą A W P. Dobra, kurwa, nieważne co tu się dzieje.
Został jeden gracz.
Spain.
I po co ja szłam na A? Po co ja szłam na A? Po co ja szłam na A? I po co ja szłam na A?
Nie wiem.
No i po co ja szłam na A?
Okay, I lost my mind as well! I'm gonna rush with knife! Ah! Wychyl cel, wychyl cel! Wychyl cel, wychyl cel, wychyl cel, wychyl cel!
Oh, nice shot.
Last guy could be anywhere.
<laughs> I,
Oh, see that info? See that info, dude.
Look at this shit. It's gonna be clip for TikToks. Okay?
On B.